Co tu się dzieje? Gramy w... Nie wiem sam w co, ale będziecie mieć nazwę tej gry w nazwie tego odcinka. I zapytajcie się, czy podoba wam się nowa miniaturka, na którą dzisiaj miałem, co dzisiaj miałem na filmiku o tym Robloxie, bo ja to nagrałem na montażu i na montażu to jest mega fajne, tylko fajny. Lecimy, cyk. Rus razy dwa, rus razy dwa, rus razy dwa. Dwa. Trzy razy trzy razy trzy, tak razy trzy, nie, było raz razy ileś. Dwa, trzy, cztery. Wow, jak dużo! Kolejny. Lecimy. Nie, nie udało się. Oby teraz nie było. Dobra, nie ma reklamy. Bierzemy sobie większy czas, większe to, zarabianie i to. Dwa, trzy, cztery. Nie, było cztery przecież. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć będzie. Pięć! Nie no, nie cztery. Jakie cztery? Dobra, bierzemy potrójnie. Essa! Widzowie, płyniemy w dół. I do góry, do góry, do góry. Cyk. Cyk. Razy trzy. To teraz lecimy szybko, abym zdążył. Dobra, zdążyłem. To razy cztery, jak dużo. Nie dużo. Widzowie, możemy ulepszać prędkość. Czas, czas, czas i prędkość. Dobra, czasu mamy nawet dużo. No, ale to już nic nie szkodzi, że tak trochę mniej. Jaki ja szybki jestem. Dostawię, dostawię, dostawię. Nie, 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 dostawię. Ty, księżyc widać. Ile?
Widzowie, ja już wszystko ulepszyłem, więc lecimy. A teraz to słabo. Teraz prędkość bierzemy i cyk. Hop. No, fajnie. Lecimy! Ty, gdzie ja? Dwa, trzy, cztery, pięć. Lecimy! Cyk, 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 widzowie, a wy w tym czasie zostawcie łapę w górę i suba z dzwonem, żeby nie przegapić takich fajnych odcinków na moim kanale Ostry Games, bo będę się coraz bardziej rozwijać. A, i jeszcze coś. No właśnie. Na 300 subów nagrywamy piosenkę. I do tego ja już mam mega fajny beat. Wiecie, że ja w ogóle go nie zrobiłem, bo se go pobrałem za darmo. Bo jakby, no można se pobierać za darmo bity, ale ja zrobię taką dobrą piosenkę, że po prostu ulala, ja już ją nagraną. Więc się przygotujcie, widzowie, bo to będzie mega dym. I to u was w pokoju. Co to jest? Why beat start to titi? Co to było? Nie no. Dobra, ulepszamy to i koniec. Ty, co jest? Wy to widzieliście? Dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, nie, teraz to ja nawet nie wiem, co ja zrobię, co nie? Cyk, nie bój się, tylko bieg. Była ketchup, ogór, ser. Widzowie, ja ten filmik, co teraz nagrywam, tak długo montowałem, że nie chcecie wiedzieć, no. Mega długo. O, teraz to mój rekord. Dobra, lecimy, lecimy w dal, lecimy w dal, lecimy w dal. To jest dodatkowy odcinek, bo ja się tak starałem. Buła, ketchup, ogór, ser i dokładasz mięcho, też hamburger. Hamburger. Buła, ketchup, ogór, ser i dokładasz mięcho, też hamburger. Hamburger. Ketchup. Ostatnie nurkowanie. Ostatnie. Ja.